Na stadionie w Baranowie Sandomierskim rozegrano miejsko-gminne zawody sportowo-pożarnicze. Tegoroczna rywalizacja była rekordowa, bo udział w zawodach wzięło aż 30 drużyn. Dla wszystkich jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych to forma sprawdzenia swoich możliwości bojowych. Kto w tym roku okazał się najlepszy? Zawody w Baranowie Sandomierskim rozpoczęły się od uroczystego przemarszu wszystkich drużyn. Jako że zawody odbywały się 1 września, nim rozpoczęto rywalizację, minutą ciszy upamiętniono 85. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Zawody sportowo-pożarnicze odbywają się co roku i są ważnym sprawdzianem dla wszystkich uczestników.
Uczestniczy rekordowo duża liczba osób, zawodników, drużyn, 30 drużyn, z czego 13 w grupie A, czyli grupy męskie, 5 drużyn w grupie kobiecej, grupa C, 12 drużyn, członków młodzieżowych drużyn pożarniczych, z czego 7 to grupa chłopców i 5 grupa dziewcząt. No tutaj też należy dodać, że między tymi startami dziecięcymi a dorosłymi już będzie jeszcze atrakcją występ dziecięcej drużyny pożarniczej, którą mamy na terenie tutaj miasta i gminy Baranów Sandomierskich, która działa tutaj już od kilku lat przy jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Suchorzowie.
Odnośnie ćwiczeń, przygotowania drużyn do zawodów, każda drużyna w swoich jednostkach ćwiczy indywidualnie. Wiem, że niektóre drużyny już od 2 miesięcy przez cały okres wakacyjny spotykają się, aby jak najsprawniej później to ćwiczenie podczas tych zawodów wykonać. My wychodzimy do nich również, bo tor cały do ćwiczenia bojowego, jak i sztafety jest od tygodnia już udostępniony na tej płycie boiska na tym stadionie, także drużyny mogą spokojnie startować sobie przez cały tydzień w dowolnej porze dnia i godziny. Dla grupy dorosłej udostępniamy również te motopompy do hasu, na której drużyny startują, z zabezpieczeniem tak samo stanowisk wodnych.
W każdej grupie rozegrano po dwie konkurencje, a suma punktów dawała wynik końcowy. By uzyskać dobry wynik, trzeba spełnić wiele warunków. Drużyna musi być zgrana, a każdy odpowiednio przygotowany. Poza dobrą formą fizyczną niezbędna jest wiedza, by wszystko zrobić szybko i precyzyjnie.
Tak się tutaj to odbywa, sztafeta pożarnicza i zarówno w młodzieżowych drużynach pożarniczych, jak i w dorosłych, jak i ćwiczenie bojowe. No, liczony jest tutaj czas, mierzony czas dokładnie, ale oczywiście dochodzą do tego punkty karne, które można dostać za niewykonanie poprawnego pewnego elementu ćwiczenia, czy to zmiana, przekroczenie strefy zmian, czy złe na przykład ułożenie sprzętu na stołach, tutaj jeżeli chodzi o młodzieżowe drużyny pożarnicze, czy nierozpoznanie odpowiednio armatury pożarniczej, czy przewrócenie płotka, spadnięcie z równoważni. No to są te elementy, niewydanie poprawnych komend, to też taki regulamin tutaj musztry, który też jest oceniany.
Poprawność i precyzja wykonywania poszczególnych zadań jest istotnie ważna, ponieważ podczas działań również ten nawyk pozostaje i zarówno podczas ćwiczeń W jednostkach, czy to z Państwową Strażą Pożarną, czy jeżeli jednostki OSP we własnym zakresie przeprowadzają sobie takie ćwiczenia i te elementy, poprawność ich wykonania, powtarzalność są w stanie opanować do perfekcji, no to na pewno ułatwia to przy zdarzeniach już w czasie realnym i w dniu dzisiejszym również te elementy podczas startów w poszczególnych konkurencjach przekładają się na skuteczność w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
W tym roku poza zawodami w poszczególnych gminach powiatu tarnobrzeskiego odbędą się także zawody na szczeblu powiatowym. Także z tego powodu rywalizacja była zacięta, bo chętnych, by awansować do kolejnego etapu, nie brakowało. Niezależnie od uzyskanych wyników zawody dają cenne wskazówki i pokazują, co dana drużyna robi dobrze, a nad czym trzeba jeszcze popracować.
Zawody gminne są elementem eliminacji do zawodów powiatowych, które odbędą się w ostatnią niedzielę września. Rozpoczynamy w Baranowie Sandomierskim i później w gminie Grębów, Gorzyce i Nowa Dęba. Takie same zawody odbywają się. Prawo udziału w zawodach powiatowych mają mistrzowie zawodów gminnych oraz mistrz z poprzedniej edycji zawodów powiatowych. W związku z tym te drużyny to są już te najlepsze, które wystartują z gmin, a na terenie powiatu tarnobrzeskiego zawody miejsko-gminne czy gminne stoją naprawdę na wysokim poziomie.
Na pewno ta rywalizacja, która jest wprowadzona na tych zawodach, przyczynia się do jeszcze większej sprawności tych osób, zaangażowania, z życia poszczególnych jednostek na terenie gmin. W dniu dzisiejszym rozpoczynamy dopiero cykl tych zawodów gminnych, miejsko-gminnych, czego zwieńczeniem będzie w dniu 29 września zmagania na szczeblu powiatowym i wtedy już z poszczególnych gmin najlepsze drużyny będą stawały w szranki.
W kategorii męskich drużyn pożarniczych kolejny raz najlepsza okazała się Ochotnicza Straż Pożarna w Skopaniu. W grupie kobiecych drużyn pożarniczych najlepiej zaprezentowała się drużyna reprezentująca Ochotniczą Straż Pożarną w Suchorzowie. W kategorii młodzieżowych drużyn pożarniczych chłopców wygrała drużyna ze Ślęzaków, a wśród dziewcząt najlepsza okazała się drużyna z Suchorzowa.
Jeżeli chodzi o cel zawodów, no jak zawsze jest to popularyzacja tutaj ochrony przeciwpożarowej, takiej szeroko pojętej, bo start w zawodach to też taka dyscyplina, to przygotowanie, czyli sprawność fizyczna, sprawdzenie sprawności sprzętu, którym dysponują jednostki na terenie miasta i gminy Baranów Sandomierski i tutaj bardzo mnie cieszy właśnie ta duża liczba osób tych młodzieżowych drużyn pożarniczych, bo często jakiś procent tych członków zostaje potem już członkami dorosłych drużyn, czy to kobiecych, czy męskich, no i zasilają te szeregi Ochotniczych Straży Pożarnych, które już bezpośrednio biorą też udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych, czyli jednostki tak zwane operacyjno-techniczne.
Dla części drużyn tegoroczne zawody były debiutem, a szczególnie ważna jest coraz większa aktywność młodzieży. Zmagania w ramach sztafety pożarniczej i ćwiczenia bojowego podziwiała spora grupa mieszkańców, która mogła w ten sposób zobaczyć, jakim potencjałem dysponują poszczególne jednostki.
Na pewno duże wsparcie z samorządu. No mamy na gminie 13 jednostek. Trzeba się z tym liczyć, że spory wkład w utrzymanie tych jednostek i bieżące funkcjonowanie musi ze strony samorządu być wyłożone. Mamy to wsparcie, widać te efekty. 30 drużyn startujących na dzisiejszych zawodach. No jak powiedziałem wcześniej, jest to rekord w skali powiatu. Żadna gmina nie jest w stanie tyle tych drużyn wystawić. U nas też bywało, że 27 drużyn nieraz startowało, ale 30 drużyn to jest rzeczywiście w tym roku jest rekord. Cieszę się, że jest 12 drużyn młodzieżowych. Myślę, że jakby się udało, żeby tak choć 30% z tych młodzieżowych drużyn wstąpiło później do grupy dorosłej, dotrwało do końca, to będziemy na pewno mieć duże wsparcie podczas później działań ratowniczo-gaśniczych.